Dzień dobry bardzo. Witam Was z Wurzburga. Przyjechaliśmy tutaj sobie na taki niedzielny spacerek. Na kilka godzin pochodzić po mieście. Już dawno nigdzie nie byliśmy, więc w sumie najwyższa pora. Ten budynek, który przed chwilą widzieliście, czyli ten tu, to rezydencja biskupa. Residenz Würzburg się nazywa. I jest to jeden z najważniejszych budynków tego typu barokowych w Europie, tuż po Wersalu i rezydencji Schönbrunn w Wiedniu. I ten oto budynek pojawia się na banknocie pięćdziesięcioeurowym. No, w każdym razie na dzień dobry mieliśmy takiego newsa, bo okazuje się, pani nam na stacji benzynowej powiedziała, że na Bawarii obowiązują tylko i wyłącznie maseczki te F F P dwa, a te zwykłe chirurgiczne na przykład u nas nosić można gdzieś na mieście, a tutaj już nie, więc trzeba o tym wiedzieć. W tym odcinku powiem Wam jeszcze o takich rzeczach, które można, a których nie wolno w tych czasach robić na Bawarii, w Wurzburgu. Patrzcie, jakie uwalone mają okna. Chyba tutaj dawno nikt już nie sprzątał.
Jak już to będzie otwarte wszystko i będzie można zwiedzać, to idźcie zobaczyć. A tymczasem idziemy szukać coś do jedzenia, bo jesteśmy strasznie głodni. Zobaczymy, czy coś się ogarnie. Ale myślę, że z tym nie ma problemu, bo restauracje mogą być otwarte, z tym, że e, tylko na wynos. Obiecałem powiedzieć o obostrzeniach, jakie tutaj obowiązują. I tu jest tak, że należy unikać spotkań towarzyskich, jakichkolwiek. A jeżeli już się z kimś spotykasz, to e, mogą to być po prostu ludzie, z którymi mieszkasz, plus jeszcze jedna osoba z innego domostwa. E, w centrum obowiązuje noszenie maseczek, więc trzeba mieć maseczki i to trzeba mieć te maseczki F F P dwa. Jeżeli chodzi o noclegi w hotelach, to nie wolno wynajmować pokojów e, w celach prywatnych, czyli turystycznych. Można jedynie e, wynajmować pokój w celu służbowym. I to też jest tak, że to musi być e, jakiś ważny powód. W sensie nie można sobie jechać e, gdzieś, wynajmować pokój w momencie, kiedy można było na przykład rozmowę przeprowadzić sobie online. Co prawda w sumie nikt tego nie sprawdzi. Jeżeli jedziesz na firmę, to ten pokój ci wynajmą i nikt nie pyta, nie sprawdza w sumie, jaki masz powód tego wyjazdu służbowego. Jeżeli masz fakturę na firmę, to jest ok w sumie. A jeżeli już się wynajmie ten pokój w takim hotelu, to trzeba pamiętać o tym, że musicie mieć ze sobą ważny test, taki, jeżeli się nie mylę, to do dwóch dni. W sensie dwa dni przed wyjazdem trzeba go najwcze-, najpóźniej wykonać i mieć ten papier przy sobie. Bo jeżeli tego testu się nie ma, to też może być tak, że w hotelach mogą wam odmówić tego noclegu, nawet jeżeli jest to wyjazd służbowy. Generalnie wiele też zależy od hotelu, który wynajmujecie, bo w niektórych bardziej przestrzegają różnych zasad. Niektórzy mają jakieś dodatkowe swoje jeszcze obostrzenia w hotelach. Trzeba po prostu sprawdzać. Jak się gdzieś wyjeżdża, trzeba po prostu czytać, sprawdzać, co wolno, czego nie wolno, żeby potem nie było zdziwka, jak się będzie na miejscu. Bo ja kiedyś miałem gościa, który przyjechał, nie wiedział, że musi mieć test, nie wiedział, że nie wolno prywatnie, gdzie pandemia już trwała, nie wiem, z osiem miesięcy. I on się wielce zdziwił, że on nie może u nas wynająć pokoju. I nie wiedział, że musi mieć test i tak dalej. Bo dlaczego my go nie poinformowaliśmy? Pracownicy hotelu, czy w ogóle hotel, nie ma obowiązku informowania ciebie o aktualnej sytuacji w danym miejscu. Więc to wszystko jest w waszych rękach tak naprawdę. Sami powinniście się zainteresować tym, co można, a co nie można w miejscu, do którego jedziecie. Sklepy. Sklepy tutaj są otwarte. Z tym, że o ile sklepy takie spożywcze e, są otwarte normalnie, to takie sklepy obuwnicze czy odzieżowe i tak dalej, e, tam trzeba sobie robić już termin.
Często online lub telefonicznie można sobie zrobić termin, na który chce się przej-, który chce się przyjść i wtedy można sobie pójść do takiego normalnego sklepu. No i na koniec muzea i wszelkiego rodzaju, nie wiem, ogrody botaniczne i tak dalej też mają otwarte, tylko tam też trzeba zrobić sobie wcześniej termin i oczywiście e, trzeba zachowywać wszystkie środki ostrożności typu odstępy półtora metra plus maseczki. Jak widać, wcześniej czytałem i mówiłem o tym, że trzeba nosić tutaj maski między godziną szóstą a dwudziestą drugą w centrum miasta, ale wcześniej było widać, że generalnie każdy ma to gdzieś i nie było ani jednej osoby z maseczką na twarzy, więc nie wiem w końcu, czy to jeszcze obowiązuje, czy, czy w końcu nie obowiązuje, bo na stronie miasta aktualne informacje są do dwudziestego drugiego marca podane, że przedłużone jest. A jest, który dzisiaj jest? jedenastego kwietnia, więc no. Ten budynek to jest Julius Spital i niestety trzeba się teraz z tym liczyć, że no, jest zamknięty. Oglądaliśmy tu jakiś Makłowicza i pokazywał środek i tam jest bardzo fajnie. Tutaj historia jest taka, że to jest jedna z największych winnic w Europie lub największa. Przepraszam, największa winnica w Niemczech. I ona jest dosyć słynna. Um, I oni prowadzą fundację i w ramach tej fundacji z tego sprzedanego wina prowadzą tutaj szpital i dom seniora w tym budynku. To jest bilet pojedynczy na tramwaj, autobus dwa pięćdziesiąt. I jak? Dobre?
Mega.
Oszukujesz, czy mówisz prawdę? W poprzednim filmie mówiłem wam o najlepszym azjatyckim jedzeniu, które jedliśmy poza Hongkongiem. A dzisiaj z ręką na sercu mogę wam powiedzieć, że jedliśmy właśnie najgorsze azjatyckie żarcie ever. Po prostu nie polecamy. Jedyny plus tego wszystkiego jest taki, że jesteśmy teraz na żarcie i można iść dalej zwiedzać. Tam? No to idziemy tam.
Ten dworzec za mną, piękny, był na liście atrakcji tutaj w mieście i tak się zastanawialiśmy się dlaczego, jak go zobaczyliśmy. Teraz wiemy, bo okazuje się, że tutaj z tego miejsca było bardzo wielu Żydów deportowanych w latach czterdzieści jeden czterdzieści cztery. O, a tutaj jest fragment muru berlińskiego w parku i ten park jest po prawej stronie od wejścia głównego do dworca, w sensie na prawo od dworca trzeba iść. Co tam mają? To jest obraz? Czy to jest namalowane? Ale czad. To nie jest zdjęcie. Fajne. Tutaj za mną jest katedra Świętego Kiliana i to jest czwarta największa katedra romańska w Niemczech. Te wieże katedry mają do czubka sto pięć metrów wysokości. Szkoda tylko, że jest tak obudowana tutaj wszystkimi tymi o kamienicami, bo z tyłu jest całkiem spoko też. Fajnie by wyglądała, gdyby nie było tych kamienic po bokach. Teraz jeszcze wpadliśmy tutaj na lody. Może będą lepsze niż ten, niż nasz obiad. No, są lepsze. Ale lody zawsze są lepsze niż obiad. Wzięliśmy sobie jeszcze kawkę. Ale chyba nie mamy za bardzo dzisiaj szczęścia, bo lody były super, ale ta kawa... Piliście kiedyś kawę na dolewkę? W sensie wypijacie kawę fusiastą, a potem się dolewa wody i się pije tą wodę z tymi fusami raz zaparzonymi, to mniej więcej tak ona smakuje. Ale jest spoko.
Kolejki za lodami. W sumie w każdej lodziarni są kolejki teraz, tam też, o. Słuchajcie, gdzieś bliżej. To jest ratusz. On był w czasie wojny całkowicie zniszczony i w latach pięćdziesiątych go później odbudowali. Teraz idziemy na most. Obczajmy, bo tutaj na moście sprzedają wino. Proszę bardzo, maseczka założona. Teraz można iść z maseczką na moście. I to jest most z dwunastego wieku. dwunastego czy trzynastego to jest wieku? No więc. To jest most z dwunastego wieku. I on jest mega podobny do tego mostu Karola w Pradze. Jest na nim dwanaście figur świętych. I tu wszędzie przy moście i na moście sprzedają wino, więc można sobie tutaj kupić winko w plastikowym kubeczku i sobie drinkować na moście. Aha, i na moście od szóstej do dwudziestej drugiej obowiązują maseczki, więc trzeba. I tak on wygląda. Dużo ludzi jest dosyć. Nie spodziewałem się, że będzie tyle ludzi dzisiaj tutaj. A tutaj na górze jest, e, to się nazywa Festung Marienberg. To jest na wzgórzu, sto metrów nad rzeką. I jest to twierdza należąca do biskupów. I to wzgórze ma tą samą nazwę, czyli Marienberg. O wow. Nie spróbujesz tutaj winka. Nie wolno maski ściągać. A ja mam wodę, bo ja jestem kierowca. No.
Chyba już za długo nie pochodzimy, bo chyba zaczyna padać. Znaczy kropi tak trosze, troszeczkę. I chyba będziemy zaraz się powoli zbierać do domu. Co jeszcze chciałem powiedzieć, to zauważyliśmy, że dla przykładu u nas na każdym rogu znajdziecie kebaba. Tutaj na każdym rogu znajdziecie Chińczyka. Tak dla odmiany. Chińczyka, ewentualnie pizzerię. A to jest biblioteka miejska i informacja turystyczna. Ktoś chce sobie kupić kaplicę za dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy? dwieście osiemnaście metrów. Można sobie urządzić saluny. Kamina. O, uwaga, Dawid, to uważaj, bo mucha ci wpadnie. Ale dorosła osoba też może być czyimś dzieckiem. To jest taki wciul logiczny napis. Wszyscy jesteśmy córkami, synami i dziećmi tej ziemi. Jesteś córką, synem i dzieckiem?
Tak, jednocześnie.
Wszyscy jesteśmy córką, synem i dzieckiem. Bo nie można być córką i dzieckiem. Tutaj zajechaliśmy jeszcze na chwilkę w drodze do domu. A to się nazywa Kulturspeicher i to jest e, ze starych, co to są jakieś magazyny takie portowe czy coś? E, jakieś muzeum jest i taka galeria zrobiona w tym. Tu tak troszeczkę nowocześniejszych jest trochę elementów dobudowanych, a tu reszta jest taka starsza. Fajne to miejsce. Tu jeszcze pewnie latem jest jeszcze fajnie, jak to jest otwarte wszystko. Tam z tyłu widziałem, że jest jeszcze klub i kawiarnia. Lub też klubo-kawiarnia.
To dziwnie wygląda. Um, jeszcze jedna rzecz tak mi się przypomniała, bo byłem w aptece wcześniej e, po tabletki przeciwbólowe. Jest niedziela i tutaj przeważnie jest tak, że w niedzielę apteki do twoich zakupów doliczają sobie opłatę taką e, dodatkową po prostu za to, że muszą pracować w niedzielę. Nie wiem, czy tak jest w Polsce. Nie spotkałem się chyba z takim czymś jeszcze w Polsce. Być może tak jest. Może mogę się mylić. W każdym razie tutaj tak jest, więc jeżeli nie musicie koniecznie w niedzielę robić zakupów w aptece, to idźcie sobie w poniedziałek albo zróbcie to wcześniej. No a jak się zdarzy, to po prostu wiecie, że ta opłata jest dodatkowa w aptece. No. Ale pani była bardzo miła, bo chciałem od razu tabletki wziąć na miejscu, a nie mieli tam żadnych jakichś soków, ani nic takiego. Znaczy były jakieś tam witaminowe dziadostwa dziwne. Eee, I dała mi szklankę wody. Mieliśmy nie jechać pod twierdzę, bo już jest dosyć późno, ale przestało padać. I akurat wracaliśmy już do domu, tylko że jakoś nas tak poprowadziło, że koło tej twierdzy i tak przejeżdżaliśmy i tak, więc stwierdziliśmy, że wpadniemy. I idziemy ją obczaić z bliska. Pamiętacie tą twierdzę, którą pokazywałem wam, jak byliśmy na moście. I tutaj się wjeżdża, są szlabanki pod twierdzą i jest parking. Do godziny dziewiętnastej kosztuje e, trzy euro, a od dziewiętnastej jeden euro do rana. A ta twierdza jest otwarta do siedemnastej trzydzieści, to są takie fajne ogrody i na nie się już nie załapiemy. Poczekaj, do siedemnastej tu jest napisane, a w necie jest napisane siedemnasta trzydzieści. No to do siedemnastej w takim razie. A, nie, nie, nie. Od kwietnia do października. Od wtorku do niedzieli od dziewiątej do osiemnastej. A od listopada do marca od, do szesnastej. Dobra. Tak czy siak jest już zamknięte. Ale może coś zobaczymy. Patrzcie, jakie grube mury tutaj są. Zobaczcie, znaczy nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale mega gruba. O, tutaj już jest ładniej. Już widzę plus tego przyjazdu późniejszego, bo mimo tego, że jest zamknięty ogród i, i ten, ta twierdza, to przynajmniej jest tutaj prawie, znaczy jest mało ludzi. Tylko ta grupka tutaj jest. I my.
No dobra, teraz to już naprawdę jedziemy do domu. Już się naoglądaliśmy. Pa, pa. Generalnie to my przyjechaliśmy tutaj totalnie na spontanie. To padła decyzja, że przyjeżdżamy do Wurzburga e, i pół godziny później byliśmy już w drodze. Dlatego e, nie opowiem wam za dużo o samym mieście, o jego historii czy coś takiego. Ale mam nadzieję, że coś tam zobaczyliście w tym filmie. Wiecie mniej więcej, czego szukać. Mam nadzieję, że mimo wszystko film wam się podobał. Troszkę inaczej teraz niż siedzenie w domu przed, przed e, telefonem i gadanie do, do was. Bo no już dawno nie byliśmy gdzieś na wycieczce, gdzieś na mieście po prostu połazić. Teraz chyba, chyba wydaje mi się, że od wakacji to jest pierwszy raz, więc fajnie tak teraz było sobie pospacerować. Mimo tego, że to miasto, no średnio jestem nim zachwycony, szczerze powiedziawszy. Ale tak jest fajnie sobie połazić, kurczę, po tak długiej przerwie. Naprawdę fajnie jest tak sobie pospacerować, to jest tak przyjemne. No. No więc jeżeli film wam się podobał, to dajcie mi łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. I czekajcie na kolejne filmy. Do zobaczenia.